Bebesz, witam, witam, Łobaben, zapraszam na mój kanał, zasubskrybujcie kanał tego typu, trzeba iść do przodu, nie do tyłu, tego typu, Łobaben. Zapraszam, zapraszam, ładna w miarę, ładna pogoda, tylko chłodno, tego typu. Hmm? Na czerwiec to i tak jest za chłodno, łobaben tego typu. Słuchajcie widzowie i ludzie, maj i czerwiec widzę za bardzo nie jest za ciepłe, tego typu, właśnie łobaben. No, klimat nam się zmienia, tego typu. <laughs> To właśnie jest najgorsze. Ciekawe jak będzie lipiec, sierpień tego typu. Czy będzie takie chłodne jak teraz? Tego typu? Hmm. To właśnie. Łobaben tego typu. Trzeba po prostu... No może w tym roku lata nie będzie takiego jakbyśmy chcieli. Widzowie i ludzie tego typu. No właśnie. No właśnie. Jakie życie tego typu. Słuchajcie, wy jako ludzie i widzowie, mam bardzo ważną informację. Ja później wam powiem co i jak tego typu. Mam poważną informację dla was, dla, dla widzów i dla ludzi. Poważną sprawę mam. Musicie e, poczekać, zasubskrybować mój kanał i czekać, bo mam poważną sprawę dla was. Tylko nie chcę tego mówić na filmie, tylko później wam to powiem co i jak tego typu. Mam poważną informację dla wszystkich tego typu, bardzo poważną, żebyście wzięli do serca tego typu, ale to wkrótce się dowiecie na filmie tego typu. Powiem wam co i jak. Teraz nie mogę wam powiedzieć. Musicie czekać, być w cierpliwości. To ja wam po prostu wszystko powiem co i jak, bo mam poważną informację dla was. Już poważną, nie dla jaj, dla beki czy coś, tylko poważną sprawę mam do was, żebyście wy jako ludzie i widzowie yy, wiedzieli o tym, tego typu, a bardzo poważna. To nie są jakieś tam sprawa yy, jakaś tam yy, mała, tylko jest to duża sprawa, która no muszę wam przekazać, żebyście wy o tym wiedzieli. No i nie pytali się co i jak tego typu, po prostu wkrótce się dowiecie tego typu, bo naprawdę Po prostu muszę wam przekazać parę rzeczy, które mm, wy musicie zrozumieć i wiedzieć na ten temat tego typu. Nie marudzić mi, bo coś, bo coś, bo coś tam. Dowiecie się wkrótce, zapraszam na mój kanał, zasubskrybujcie Tiger Bonzo Short tego typu, bo naprawdę muszę wam dzisiaj poważnie informacje dać tego typu, bo coś się tam dowiedziałem, ale nie jest to ważne na razie. Po prostu zapraszam na mój kanał, jak jesteście ciekawi, o co biega, to zasubskrybujcie, no i po prostu no czekajcie, czekajcie niecierpliwością tego typu, bo naprawdę, e, naprawdę to jest poważna sprawa tego typu, zbyt poważna tego typu. Zapraszam, to jest poważna, to jest też związane do was, e, do was, do ludzi też tego typu, ale wszystko wam objaśnię na spokojnie tego typu, bo to e, naprawdę to już mm, zbyt poważna jest sprawa. Nie chcę jakby to roztrząsywać to, tą sprawę na ulicy, bo ja jestem na, na spacerze tego typu, ale muszę to wam przekazać. Trzymajcie się i po prostu y, czekajcie na mnie tego typu, bo naprawdę dzisiaj muszę wam przekazać parę rzeczy, któryś, które musicie wiedzieć dokładnie tego typu i bez marudzenia inne rzeczy po prostu, bo to jest zbyt za bardzo, za bardzo poważna sprawa tego typu. Właśnie, właśnie, trzymajcie się, niedługo się widzimy.